Cześć, witajcie. Z racji tego, że było sporo zapytań na temat, jak przeliczać udział kationów na nawożenie, ile, po prostu mówiąc prostym językiem, ile potrzeba składnika dla danej gleby. Tak więc w tym filmiku na takim prostym przykładzie gleby o pojemności 10 centymoli na kilogram, 10, żeby było po prostu prościej liczyć, pokażę Wam, jak to wykonać dla magnezu przykładowo. Jeżeli mamy 10 centymoli pojemności sorpcyjnej, no to jakby 70% dla wapnia to będzie 7 centymoli. Jeżeli tutaj mamy, no tak przykładowo zaznaczyłem, że 5% magnezu, no to 0,5 centymola na kilogram gleby magnezu, no i tak samo 5% potasu, 0,5 centymola na kilogram gleby tego potasu. I teraz, jeżeli byśmy chcieli, aby podnieść z tych 5% magnezu do 15, no to 15% z 10 centymoli to jest 1,5 centymola. Jeżeli my tu mamy pół, no to musimy jeszcze o 1 centymol pojemności, znaczy no ilości tego magnezu podnieść w tej glebie. I tutaj, tak jak wcześniej, dla tych wyników, które mieliśmy ze stacji chemicznej w miligramach na 100 gram gleby, musieliśmy je podzielić przez 20 dla wapnia, 12 dla magnezu, 39 dla potasu i 23 dla sodu. Tak teraz musimy to pomnożyć przez tą wartość. Robimy tak jakby w drugą stronę te obliczenia. I tak, jeżeli mamy podnieść o 1 centymol dla magnezu razy 12, no bo to wychodzi z masy molowej i z wartościowości. Wapń ma 40, ale jest dwuwartościowy, dlatego mnożymy przez 20, magnez ma 24 masę molową, też jest dwuwartościowy, dlatego przez 12 mnożymy. Potas ma 39, jest jednowartościowy, dlatego mnożymy to przez 39 po prostu. I tutaj, tak jak widzicie, 1 centymol razy 12 jest to 12. Trzeba, aby podnieść z 5% na 15 dla gleby o pojemności 10 centymoli, bo pamiętajcie, że tutaj pojemność sorpcyjna gleby gra kluczową rolę. Musimy podnieść o 12 mg na 100 gram gleby tego magnezu. I teraz ile to będzie składnika jakby w czystym składniku? Jeżeli przyjmujemy warstwę około 20 cm, miąższość tej warstwy, którą badamy, którą chcemy poprawić, no to 1 mg to będzie około 30 kg czystego składnika na hektarze. Jeżeli przyjmiemy około 3, znaczy około, bo tam 1 metr sześcienny gleby będzie troszkę więcej ważył niż 1,5 tony, tam będzie 1,6 waży. No mówię to tak zaokrąglając, każdy jak chce, no to może sobie zbadać gęstość swojej gleby. Dla 33 cm będzie to około 50 kg. No i tutaj, jeżeli chcemy podnieść o ten 1 centymol, 12, ja przyjmuję zawsze 33 cm, bo tak na taką głębokość uprawiam, znaczy uprawiam głębiej, ale mniej więcej na takiej głębokości występuje u mnie ten profil uprawny, że tak powiem, ten próchniczny. No i w tej zawartości dlatego przyjmuję jakby 50 kg, 50 razy 12 to jest 600 kg, 600 kg magnezu, ale czystego magnezu. Czyli to by się równało 600 kg. Kizeryt jakby w przeliczeniu na czysty magnez, jak się nie mylę, to będzie zawierał tam 15%, no to ten wynik jeszcze należy podzielić przez 0,15. A, nie mam przy sobie nie mam kalkulatora przy sobie, jak to podzielić, ale to by było razy, no to by wyszło jakieś 3 tony 600. Dobrze mówię? Sorry, że sobie tego wcześniej nie policzyłem. Ale tak. No tak gdzieś coś koło tego by wyszło. No nie, już nie czepiajmy się szczegółów, mówię, kalkulatorem to ładnie policzycie. Tak jak mówię, to jest tylko taki przykład. To jest taki przykład. Wiadomo, jeżeli byście inny nawóz stosowali o innej jakby zawartości czystego magnezu, no to trzeba by było więcej tego lub mniej magnezu. Jeżeli by ten nawóz zawierał 10% czystego magnezu, nie tlenku magnezu, tylko czystego magnezu, no to trzeba by było 6 ton. 6 ton tego nawozu zastosować, żeby dla takiej 10, no glebie o pojemności 10 centymoli podnieść o 10% zawartość. Oczywiście to by się udało, jeżeli by cały ten nawóz wszedł nam do kompleksu sorpcyjnego. Czy tak się stanie? No oczywiście, że nie. Część zostanie zużyta przez rośliny na ich potrzeby. No i te same przejście nawozu między roztworem glebowym a kompleksem sorpcyjnym też tutaj jest szereg zależności. To nie jest takie zero-jedynkowe, że dajemy nawóz, on od razu wchodzi. Nie, to tak też nie do końca działa.
Tutaj co do samych proporcji składników pokarmowych, tak jak ostatnio Wam też tłumaczyłem, należy to dopasowywać do gleby, no i też do uprawianych roślin. To nie jest też takie proste, jak się zdaje. Żeby już tak na 100%, że tak powiem, wykorzystywać potencjał tej gleby. Bo tutaj już na przykład różne rośliny będą potrzebować różne jakby stosunki tych składników. Na przykład kukurydza potrzebuje, no, według pana Fortymy i Mercika, jak dobrze się nie mylę, tam chyba książka się Podstawy Nawożenia nazywa, jak dobrze pamiętam, to tam ci panowie sugerowali, że najlepszy stosunek jakby potasu do magnezu do wapnia dla kukurydzy był 1 do 3 do 13. Czyli jeżeli byśmy mieli 5% potasu, no to 15 magnezu, 65 wapnia. Ale to dla kukurydzy. Dla roślin krzyżowych, no dla rzepaków po prostu mówiąc, już ten stosunek był jak 2 do 2, czyli 13 do 2 do 2, czyli tyle samo mniej więcej magnezu co potasu do 13. Czyli mówiąc już procentowo, na przykład dajmy 10% potasu, 10% magnezu, 65% wapnia. I tutaj właśnie, tak jak mówię, no w zależności od tego, jakie rośliny uprawiamy, no trzeba by układać jakby optymalne, jakby pośrodku, wypośrodkować te potrzeby względem tego, co mamy w glebie. I tutaj, tak jak mówię, to nie jest prosta sprawa. Ja też jeszcze sporo nie wiem, cały czas się uczę. I mam nadzieję, że w grupie, jeżeli będziemy się dzielić doświadczeniami swoimi, ta nauka pójdzie nam wszystkim znacznie szybciej. Co do samej grupy, tak jak wspominałem, już jakby uczę się jej obsługiwać. Gdzieś w następnym odcinku postaram się dołączyć gdzieś w komentarzu czy w opisie, jakby postaram się, nie wiem jeszcze jak do końca to zrobić, link taki, żebyście się mogli tam zapisywać do tej grupy w ten sposób.
Mówię, jeszcze do końca nie wiem, jak to zrobię, ale jak to zrobić? O, jak to zrobić, bo też jak informatykiem nie jestem, tego do końca nie ogarniam. A jeżeli ktoś chciałby się z Was sam uczyć, zobaczcie, tak jak tutaj jest opisane. Zatrzymajcie sobie, przeczytajcie sobie. No mówię, ten skład zależy od wielu czynników i tutaj na przykład zobaczcie sobie według tego pana 80% wapnia i reszta 20, pozostałe 20% powinno przypadać na magnez, potas, sód, amon i mikroelementy. Także tak jak mówię, no w zależności od tego, która osoba bada, jakiej gleby. To jest dość stara książka. Tutaj można z niej troszkę jakby się poduczyć. To dość fajnie jest to opisane, mimo że to jest stara książka. Jeżeli ktoś chce, niech sobie zatrzyma. A książka, jako tu Wam to przedstawiam, to jest, o zobaczcie, Chemia rolna, Mieczysław Koter. I to jest książka z 72 roku, czyli ta wiedza już ma ponad, znaczy wiedza ma więcej, no bo książka została wydana w 72 roku, ponad 50 lat. Dlaczego zostało to tak bardzo pominięte? Nie wiem, nie jestem w stanie odpowiedzieć Wam na to pytanie. Teraz wracamy do tego, co było ogólno, znaczy może nawet, no nie wiem, no jakby to nawet nazwać, ale ta wiedza już była ponad 50 lat temu, także to nie jest żadna nowość, te kationy i zabawa z kationami, tylko mówię, po prostu wiedza została, nie została ta wiedza wykorzystywana po prostu. O nic. Tak jak, a wracając, tak jak mówiłem Wam, w przypadku magnezu razy 12 ten 1 centymol, czy jeżeli będzie gleba miała 20, no to 10% będzie 2, jeżeli będzie miała 5, no to pół. Wiadomo, to są proste przeliczenia. I wtedy dla magnezu razy 12, jeżeli byśmy chcieli wapnia uzupełnić, no to razy 20, jeżeli byśmy chcieli potasu uzupełnić, no to razy 39. I właśnie też po to przeliczamy na centymole, Aby właśnie móc policzyć udział tych kationów. No i później, aby z powrotem jakby to zamienić na miligramy na 100 gram, no to musimy to pomnożyć po prostu. Robimy tak jakby w drugą stronę te obliczenia. Myślę, że to by było na tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.